Słońcu czy blasku gwiazd mijamy wiele miast.
Wiele mijam miast. Do Wersalu.
Góry od Ulanowa, idziemy do was plon. Słońcu czy wiele gwiazd, mijamy wiele miast. Z góry hen od Ulanowa, siemy do was plon. O! Ahoj wam, flisacy! Ahoj! Ahoj wam!
Można, można.
I choć kochania żal, płyniemy sądem w dal, ale każdy wróci z drogi do swej niebogi znów.
Biedna nieboga.
I choć kochania żal, wrócimy z prądem w dal, ale każdy wróci z drogi do swej niebogi znów. Widzisz, moja niebogo? No, co by nie było, i tak wrócę do ciebie.
Wrócić trzeba.